Witam kochani w kolejnym komentarzu. Tym razem będzie to taki manifest, apel, który dostałem pocztą od swojej przyjaciółki z prośbą o przeczytanie. Rzeczywiście jest to, jak przyglądałem się temu pobieżnie, bardzo ciekawy manifest, pod którym podpisał się Jerzy Makara. Nie znam tego człowieka, nie wiem, ale spostrzeżenia są dość trafne, te, z którymi się nie zgadzam, ewentualnie w trakcie czytania będę komentował. A kompilacja spostrzeżeń z naszego życia, dotycząca zwłaszcza naszego kraju, jest dość istotna i myślę, że jak za każdym razem zbliża się końcówka roku kalendarzowego, no to jest taka tendencja do podsumowań różnego rodzaju, wyciągania wniosków z minionego roku. Myślę, że to będzie ciekawy materiał, żeby sobie przemyśleć po prostu, czy to jest wokół nas, czy tego nie ma, czy udajemy, że tego nie ma, może taka jest historia, kto wie. Komentarz, jak widzę, jest dość długi, właśnie go przewijam do początku. Tytuł, który nadał autor, to Milczenie owiec. A więc zaczynamy. Kiedy zamknęli nam firmy, milczeliśmy. Kiedy zabronili oddychać świeżym powietrzem, milczeliśmy. Kiedy zamknęli szpitale przed chorymi, milczeliśmy. Zamknęli nam cmentarze, skazali na śmierć przewlekle chorych, zabraniają spotkań w święta, zamknęli nasze dzieci w domach, zamknęli seniorów, zabronili odwiedzać w szpitalach krewnych i bliskich, zabronili matkom dostępu do dziecka po porodzie, zabronili rodzicom odwiedzać chore dzieci w szpitalach. Zakładamy dzieciom szmaty na twarz, generując choroby i hamując rozwój mózgu. Zgadzam się. Niszczymy im psychikę, zabraniając wychodzenia z domu do godziny 16, pozbawiając kontaktów z rówieśnikami, ucząc, że nie wolno zbliżać się do ludzi, nie wolno ich dotykać. Brak dotyku to zniszczenia w psychice. Zabronili spotkań. Ustalili za nas, że będą wstrzykiwać chemię do naszych organizmów. Wprowadzili bezprawie. Pozbawili prawa do bycia podmiotem.
Pozbawili człowieczeństwa, pozbawili godności, a my się nie obudziliśmy. Naiwnie wierzymy, że to zaraz się skończy. Wbrew logice wierzymy notorycznym kłamcom, że kolejny raz nas nie oszukają. Negujemy fakty. Ileż razy pisałem, że będzie drugi lockdown na jesień, że będzie trzeci na wiosnę. Nie wierzyliście. Drugi już jest. Trzeci będzie, potem czwarty. Cały następny rok będzie taki sam jak obecny, a potem kolejny. A wy będziecie się nadal łudzić, że tym razem jest już to ostatnie zamknięcie. Wyłączcie telewizory. Posłuchajcie mediów niezależnych. Poszukajcie materiałów. To wszystko jest zaplanowane od dawna. Fałszywe testy, fałszywa pandemia, zasłona dymna dla wprowadzenia NWO. Możemy to powstrzymać. I tu się nie zgodzę, przepraszam, przerwę, masowymi, gigantycznymi protestami. W przeciwnym razie będzie dokładnie to, co przewiduje scenariusz. Wkrótce wszystko, co ważne na świecie, jest ustalane przez światowe agendy, których nazwy ładnie brzmią, a które tak naprawdę służą do realizacji celów ustalonych i finansowanych przez globalistów. Oczywiście zawsze musi być jakaś zasłona dymna dla odwrócenia uwagi. Kluczowe agendy to grupa Bilderberg steruje politykami i mediami, Bank Rozrachunków Międzynarodowych, co 2 tygodnie spotkania szefów banków centralnych w Bazylei, Światowe Forum Ekonomiczne, Światowe Forum Żywności, Światowa Organizacja Zdrowia. Wszystkie te agendy opłacane są przez fundacje Rothschildów, Rockefellerów, Gatesa, Morgana, Sorosa i tak dalej. Wystarczy poczytać, posłuchać, jakie tematy na tych agentach są poruszane. I tak w telegraficznym skrócie. Fundacja Rockefellera, rok 2010, dokument Scenariusze przyszłości technologii i rozwoju międzynarodowego. Scenariusz LOXSEPS przewiduje światowa pandemia, wzmocnienie władzy wykonawczej, regularne szczepienia, całkowitą kontrolę społeczeństw przez państwo, maksymalną redukcję własności prywatnej, przejście na pracę zdalną i niewychodzenie z domów, dochód gwarantowany w zamian za umorzenie długów po upadku firm, całkowity upadek branży turystycznej, no nic dodać. I ostatni punkt, bardzo ciekawy w tym scenariuszu, a mianowicie jeszcze większy ucisk ze strony rządów po zakończeniu pandemii.
Światowe Forum Ekonomiczne założone przez Klausa Schwaba. Co Schwab postuluje? No co Schwab może postuluje? Skanowanie mózgów jako warunek podróżowania. Wszczepianie chipów współpracujących z mózgiem. Mówi o tym i na forum, i napisał książkę w roku 2019 Czwarta rewolucja przemysłowa. Jakie były główne tematy Światowego Forum Ekonomicznego? Lipiec 2020. Wielki reset żywności do roku 2030, czyli co konkretnie? Żywność modyfikowana genetycznie. Wycofanie mięsa i produkowanie sztucznego mięsa i białek. Wiadomości to potwierdzają. Wspomaganie lekami i chemią przemysłową, oczywiście dla wspierania zdrowia. Może w kontekście tego lepiej zrozumiecie ten cały ruch na temat wycofania hodowli bydła norek nie tylko w Polsce, ale w Danii, Norwegii. Zamykane już są w tym roku w Chinach wielkich farm hodowli zwierząt dzikich, aż 45 gatunków. Przepraszam, ale tak to jest napisane, niegramatycznie. Chodzi o całkowite uzależnienie człowieka od sztucznej żywności, która jest własnością globalistów. Oczywiście to wszystko dla naszego dobra i dla ratowania planety. Zabawne, 100 lat temu Rockefeller i spółka doprowadzili do zakazania konopi, na których cały świat się opierał. Leki, odzież, żywność, tlen z lasów konopnych. Żeby zasypać świat plastikami i lekami na ropie i zamiast wycofać ten syf, ta cała zgraja proponuje syntetyczne jedzenie i jeszcze więcej chemii dla ratowania świata. Co mówi WHO? Co chwila coś innego. Niejednokrotnie sobie zaprzecza, ale taki ma cel – dezinformować. Ale uważny obserwator wyłapie to, co istotne. Pomimo szczepionki nie zmieni się system obostrzeń. To w ubiegłym tygodniu. W tym tygodniu jeden z dyrektorów zapowiedział trzecią falę COVID-u, a więc mamy już potwierdzenie tego, co w maju mówił Soros, że będzie trzecia fala. Czyli trzeci lockdown na wiosnę. Któż może to więcej lepiej wiedzieć niż pomysłodawcy i twórcy pandemii? Wielki reset. Na wiosnę wszyscy krzyczeli, że to teorie spiskowe. Dziś o wielkim resecie mówią wszyscy. Reset gospodarki, reset systemu finansowego, reset żywności, reset cywilizacji i kultury bycia i zachowań międzyludzkich. Nie będzie własności prywatnej. Obywatel będzie własnością państwa, nie będzie rodziny. O dzieciach decydować ma państwo. Po to od lat 90. promuje się LGBT i rozwijanie rodzin. Mamy setki artykułów i postów, a nawet książek w tym temacie.
Czy teorie spiskowe? W Chinach testuje się obecnie system totalnej kontroli obywateli przez 24 godziny na dobę. Po co? Elon Musk wyprowadza na orbitę kilkadziesiąt tysięcy satelitów dla sieci 5G i kontroli każdego centymetra na Ziemi. Unia Europejska ogłasza biometryczny cyfrowy dowód tożsamości oparty na technologii blockchain i tej samej od kryptowalut i technologii 5G. Coraz więcej informacji o tym, że bez szczepionki obywatel straci możliwość korzystania z komunikacji. Kolejne linie lotnicze, ale to pójdzie dalej. W UK pojawiają się informacje coraz częściej o tym, że dwukrotny negatywny test na COVID wykonany w tygodniu będzie przepustką do wolności. Rozumiecie to? Wykonasz dwa testy i oba wyjdą negatywnie, to będziesz mógł wyjść z domu. I naród jeszcze pewnie będzie dziękował władzy za przywilej wyjścia z domu. Czy wy rozumiecie, co się dzieje? Elon Musk pracuje nad technologią Neuralink, czyli połączenie chip-mózg. Dokładnie to proponuje wspomniany wcześniej Klaus Schwab. <clears throat> MFW, ten sam, który zapłacił państwom za prowadzenie lockdownu, czyli Międzynarodowy Fundusz Walutowy i ta afera z Łukaszenką, zachęcam do oglądnięcia tego, poinformował na swoich stronach, że koniec pandemii nastąpi 31 marca 2025 roku. No, jak widać, to już mój komentarz, wirus da się programować, więc od razu powinno się zwrócić na to uwagę. No i zwróćcie uwagę na ten fakt i przestańcie się łudzić, że za miesiąc lub dwa ten obłęd się skończy. Śpijmy dalej. Zamiast wyjść, tu niecenzuralne słowo, w której jako społeczeństwo się znaleźliśmy, szukajmy dalej, jak się w nim urządzić. Czytam co chwila nawoływania w stylu kupcie coś na wynos i wesprzyjcie restauratorów. Kupcie znicze i wesprzyjcie. A ja się pytam, czy restaurator zapłaci czesne w zamkniętym przedszkolu? Czy ten od zniczy kupi bilet do zamkniętego kina, żeby wesprzeć właściciela? Ludzie, obudźcie się. To wszystko dzieje się naprawdę. Najwyższy czas stanąć w obronie wolności. Właściciele hoteli, restauracji, kin, dyskotek, fitness, przewoźnicy, branża turystyczna ma przestać istnieć. Ile lockdownów w kolejnym roku przetrzymacie? I będziecie za każdym razem prosić rząd o jałmużnę? Nie macie godności? Nie macie odwagi cywilnej? Boicie się ruszyć tyłek na protest? Będzie wam lepiej, jak zbankrutujecie?
Tu muszę przerwać, ponieważ jak wiecie, nie jestem zwolennikiem protestów, a w każdym razie nie takich jak do tej pory. Jeżeli miałoby być to masowe przejęcie kontroli nad naszym życiem, tak, masowe, gigantyczne obudzenie ludności, ludzi na tym świecie. Ale z tego, co do tej pory obserwowałem i rozmawiałem z paroma przedsiębiorcami, to fora internetowe trzeszczały od chętnych do tego, żeby wyjść na ulicę, żeby zaprotestować po tym na przykład ostatnim proteście wiosennym przedsiębiorców. Tysiące osób, dziesiątki tysięcy zainteresowanych i deklaracji uczestnictwa. I co? I poszło parę setek. Jeśli tak ma wyglądać ten opór, no to nie jest to opór. To ledwie drgnięcie potencjometru. Czytam dalej. Nauczyciele, boicie się kuratorium? Lekarze, boicie się izby lekarskiej? Prawnicy, boicie się Ziobry? Kowalski z Nowakiem, boicie się mandatu? Jako ludzie, jako człowiek nie macie swojej godności? Tu na ambicje nam wjeżdża autor. No, ja bym tego nie zrobił, ale że cytuję, to proszę wybaczyć. My nie mamy dziękować za to, że poluzowali i dali nam trochę swobody. Mamy być wolni i tu się zgadzam. To nasze niezbywalne prawo. Podpisuję się wszystkim, co z korpusu mi wystaje. <clears throat> Czy wy nie rozumiecie, że swoim dzieciom szykujecie niewolnictwo, że działacie przeciw sobie? To jest bardzo ważne zdanie. Zastanówcie się. My przeżyjemy albo i nie. Prędzej czy później nasze ciała przestaną być użyteczne. Co z naszymi dziećmi? Co z ludzkością? Co z całym projektem? Kiedyś wasze wnuki zapytają każdego z was: dziadku, gdzie byłeś, jak wprowadzali niewolnictwo? Zdanie, które często się powtarza. David Icke, ja w swoich programach, wielu innych komentatorów na YouTubie. Ktoś nas kiedyś zapyta, co ty wtedy zrobiłeś? Ja siedzę tu, informuję. Ktoś wychodzi na ulicę, ktoś próbuje napisać jakiś tekst, tak jak tutaj ten człowiek, Jerzy Makara, odezwę. A gdzie wy będziecie? Co powiemy, że ukryliśmy się ze wstydu za szmatą na twarzy, bo nie mieliśmy odwagi być człowiekiem?
Czy taka przyszłość nas czeka? Czy za mało jest jeszcze dowodów, żeby móc spojrzeć na zagadnienie jak na fakty, które podlegają obróbce albo i nie? Może ktoś je zauważyć, może ktoś je ominąć. Czas najwyższy obudzić się. Róbmy to, co do nas należy. Niech każdy robi swoje. Wojownicy niech trzymają kondycję i siły. Propagatorzy prawdy niech mają odwagę mówić przed kamerą. Ludzie z rozćwiczonym sercem niech medytują. Ci, którzy modlą się, niech się modlą, jeśli potrafią. Ci, którzy piszą książki, niech piszą nową historię, żeby nigdy to się nie powtórzyło. Ekonomiści niech opracowują nowe metody, które rozwiążą nasze problemy. Prawnicy to samo, wiedzą co robić, już robią. Nauczyciele niech opracowują nowe metody nauczania, żeby nikt nigdy już nie zrobił nam czegoś takiego. Myślę, że to dobre podsumowanie na ten rok i ciekawa refleksja. Bądźcie dobrej myśli. Ten tekst nie ma za zadania wprowadzić was w smutek, ale w zadumę. Roześlijcie ten tekst, pomóżcie nam propagować te wiadomości, po to, żeby każdy człowiek, ten, który nie jest obudzony, którego nie przyszedł jeszcze czas, żeby mógł spojrzeć na te zagadnienia, porównać z faktami i zadać sobie pytanie, czy to już, czy jeszcze, jeszcze. Do zobaczenia w następnym komentarzu.